Siema, siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj jestem ja i ze mną jest myszka. I byłby też Mruczuś, ale no uciekł gdzieś. E, więc no i dzisiaj robimy testy takie, no może testy, może nie testy, nie wiem jakby to nazwać, bardziej takie, taki tor przeszkód dla myszki, taki coś w tym stylu, patrzcie. To tu myszka już czeka, a tutaj sobie przygotowałem taką, e, takie coś. Wiem, że mój charakter pisma kredą jest piękny po prostu. I tak, mam, mamy tutaj, że myszka będzie dostawała punkta, jak coś zrobi, a jak czegoś nie zrobi, to nie będzie dostawała punkta. Więc jak będzie miała po prostu więcej punktów, bo jest do nie, bo to jest nieparzyście, to jak będzie miała więcej punktów, to po prostu wygrywa, a jak mniej, to przegrywa. I tak, najpierw będzie skok, to będzie przeskakiwała, będzie bieg, pomoc. E, zapomniałem, co tu piszę, a nie odczytam się. Tu też zapomniałem, co piszę, a się nie odczytam. E. No, a to się zaraz przypomni. A dobra, tu piszę ten. E, tu piszę... Kuźwa. E, no, tu piszę reagowanie, że czy będzie reagowała, jak ją będę na przykład wołać. Zazwyczaj reaguje, jak myśli, że jej dam żarcie, więc no. Zobaczymy, czy zareaguje tak po prostu, jak ją zawołam. Ale dobra, to myszka, będziesz zaczynała już swoje piękne konkurencje. Przywitaj się tu z widzami ładnie. No, fajne przywitanie, myszka. I dobra, bierzemy zabawkę jakąś, na przykład tą. I myszka, w twojej pierwszej konkurencji masz trzy próby na to. Musisz przeskoczyć to. Te kwiatki musisz przeskoczyć, ok? Zobaczymy, czy ona teraz w ogóle będzie chciała biegać. O, chce biegać. Wow, przeskoczyła. Za pierwszym razem. Czekajcie, bo nie nagrało się. O, widzicie? Przeskakuje. Dobra, jest. Dobra, myszka, to masz się pobaw tu na chwilę, a ja ci daję tutaj punkta. Więc dobra. Dajemy myszce punkta pierwszego. I teraz zrobimy jej bieg. Będzie musiała przebiec jakiś yy, ten, odkądś dokądś. Więc weźmy sobie na przykład pomarańczową kredę i zaznaczmy, że ma przebiec myszka odtąd, bo ona w ogóle się tak leni często, w sensie, no rozleniwia się, że zaczyna jej się nie chce i bla bla bla. Więc no, dotąd. I patrzcie, taki kawałek musi przebiec, więc no to nie jest jakoś ten... Myszka, co ty tak skaczesz? Myszka się kredy wystraszyła. A właśnie, zapomniałem, myszka się kredy boi. Nie wiem, czy wy kumacie to. Myszka ostatnio nietoperza mi do pokoju przyniosła, bo go złapała sobie, wyobraźcie. Jeszcze żywego mi do pokoju go przyniosła. To mi nietoperza do pokoju przyniosła, a kredy się boi.
A ja żem kredę kiedyś zeżarł. <laughs> Myszka! Ja nie mogę z niej. Dobra, to będziesz biegła teraz. To trz... Myszka, chodź tutaj, bo tu zaczynamy odtąd. Halo! Myszka. Myszka dostała laga mózgu chyba. O, jest! Biegnie. Tylko myszka bez zatrzymywania. Myszka się za... zaliczyć jej to, czy nie? Dobra, zaliczę ci, bo się zatrzymałaś sekundę przed tym. Czyli dobra, bez zatrzymywania bieg taki ten yy, zaliczony, więc dajemy myszce punkta. I napiszcie, czy chcecie więcej takich odcinków. Myszka, chodź tu! Myszka, ci, ci, ci. Zaraz przyjdzie. Myszka. Czekajcie, zawołam ją, bo się boi, bo się boję, że pójdzie gdzieś. Boję się, że pójdzie na przykład do kotów sąsiadów albo na spacer. Wiadomo, jak to w kicie. No chodź, myszka. Dobra. Myślę, że zaraz przyjdzie. Bo jak się roz... rozłożyła, tam ta raczej nie pójdzie. Czyli dobra, bieg, dajemy jej plusa. Więc dobrze. Teraz najgorsza konkurencja chyba dla mnie. Dla myszki i dla was pewnie będzie to śmieszna konkurencja. Bo teraz będzie pomoc. Czyli będę udawać, że se zdycham, a myszka ma mi pomóc. I tak, bo chcę to przetestować na niej, bo właśnie widzę, że psy niby pomagają, koty nie. I chcę zobaczyć, czy myszka faktycznie też będzie miała mnie głęboko, głęboko w dupie. Aha, i myszka w ogóle wróciła, tu już nie wiem, czy mówiłem, bo już mi się zapomniało. Więc no, myszka wróciła, tak, fajnie. Więc hejcia, wróciłaś. Brawo. Ale dobra, już bez przedłużeń. Myszka, nie wiem, czy wiesz o tym, ale to tak nie wypada pokazywać takich miejsc. No, wytłumaczyć jej takie rzeczy. Dobra, leż se tam, wąchaj kwiatki, ja tu już przygotowuję <coughs> następną konkurencję. Tylko jeszcze się, widzowie, napiję jak coś i będziemy zaczynać. Ja se tu piję, a tam myszka się bawi. Patrzcie to. Wiesz, że miałem nie przedłużać, ale myszka tak się zaczęła sama z siebie bawić zabawkami. W sensie, wiem, że to jest normalne, ale patrzcie, jak ona skacze. Ona bierze i tą zabawkę normalnie podrzuca do góry i łapie. Pff, patrzcie to! Ona to traktuje jak zdobycz normalnie, jakby coś upolowała. Ja nie wiedziałem, że te zabawki aż tak działają na koty. Dzicia. No patrzcie tu. Myszka.
Dobra, teraz chyba najgorszy moment dla mnie, bo najbardziej cringe'ujący, czyli pomoc. Czyli muszę udawać, że nie wiem, zdycham czy coś. Cześć, myszka. Patrz się na mnie. Siema. Zdycham, myszka, ja zdycham. Myszka, ty masz mi pomóc, ja zdycham. Myszka się patrzy, bo tam syreny słychać. Słyszysz, myszka? Pogotowie po mnie jedzie już. Zaraz zobaczymy, jak pojedzie to pogotowie, bo może to tylko przez to możliwe, że wiecie, ją rozproszyło, ale albo też może przez to, że ja na co dzień taki głupi jestem i ona często widzi, jak się po podłodze tarzam. Albo po prostu jej się nie chce pomóc i to jest prawda, że kotki nie pomagają. No to jest akurat, to będzie wtedy jedyny minus u kotów. Znaczy jeszcze są jakieś tam minusy, typu na przykład jak polują na coś. No co, myszka, tam tak wypatrujesz? Karetka gdzieś jedzie. Takie zjawiskowe to myszka jest? Codziennie karetki przejeżdżają. Dobra, próbujemy jeszcze raz. E, to myszka, halo, zdycham. Cii, cii, cii. Ja zdycham. A, dobra, tego myszka nie zaliczasz. Okej. Myszka nie zalicza, więc minus. Czy ona się czai znowu na zabawkę? Ej, bo ja cięcie robiłem, nie wiem, może z dziesięć minut i ona się cały czas na zabawkę czaiła, tak w ogóle. Dobra, teraz mi się to przypomniało, co tu piszę, to co się nie umiem odczytać, co się nie umiałem w sensie, czyli polowanie. I będzie musiała polować, ale nie na zabawkę tym razem, tylko na laser, bo będziemy robić to tak ten. Dobra, myszka, następna konkurencja, polujesz na laser. O, myszka. Myszka. O, zauważyła. To ona naprawdę zaczyna przystępować do polowania, patrzcie to. I patrzcie. O, jest! Dobra, można powiedzieć, że to złapała, bo chodziło mi o to, czy szybko złapie w ogóle. I dobra, myszka, dobrze polujesz, zaliczam to. Akurat to jest mistrz w polowaniu, więc to podejrzewałem, że to będzie na pewno punkt. Czemu tu jest jakaś gąsienica zabita? Nie wiem, nie chcę wiedzieć. Może ktoś ją zdeptał. Ale dobra, myszka. Następna konkurencja i ostatnia to będzie... Co tu pisało? Ejku, zapomniało mi się. Dobra, to jest konkurencja reagowanie, więc będziemy sprawdzać, czy myszka będzie reagowała. Więc dobra, zobaczymy, czy na, najpierw czy zareaguje po prostu na swoje imię. Myszka!
Myszka. Coś tam uszami kręci, ale ona tu za autami kręci, a nie. Myszka, ci, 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 ci. Ci, ci, ci. Halo, jestem za tobą. Myszka. Myszka. O, jest. Czekajcie. Ci, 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 ci. Halo, cześć. Przyjdź do mnie. Ci, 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 ci. Akurat ten problem jest w myszce, że ona reaguje jakby czasami, ale nie, nie przychodzi po prostu. W sensie reaguje, ale w taki sposób, że ona nie przyjdzie. I czemu ty bijesz kwiatki? Co ci te kwiatki, myszka, zrobiły? Poza tym, co tu jest narobione z tymi kwiatkami? Czemu? Znaczy dobra, jesień idzie, ja kumam, że te na przykład zwiędły, ale te, myszka, czemu są podeptane przez ciebie wszystkie? Albo tu myszka zeżarła kwiatki i się dupą jeszcze na nie na koniec położyła. Więc myszka, dlaczego tak zrobiłaś tym biednym kwiatkom? Te kwiatki sobie nie zasłużyły na takie traktowanie. Dobra, reagowanie to dam ci takie pół punkta, czyli nie wiem, taki plus minus. Dobra, ludzie, mam kredę i zróbmy coś tego typu. Czyli... Czyli dobra, myszka w jakichś pięćdziesięciu procentach e, wygrała, w pięćdziesięciu procentach nie, bo jest plus i minus tutaj na końcu. Więc możecie wy ocenić w komentarzu, czy dla was myszka bardziej wygrała, czy przegrała, więc piszcie w komentarzach i piszcie, czy chcecie więcej filmów z myszką i myszka nie jest trawy, bo się zeżygasz znowu. Myszka, pożegnaj się z widzami ładnie. Aha, ty w taki sposób się żegnasz, okej. A, aha, dobra, jeszcze taki. No, no to mycie dupki to jest żegnanie się, więc zapamiętajcie to. Myszka, zostaw te kwiaty. Dobra, to nara, widzowie.